Wiatru w żagle nadaje Globe Sailor, czarter jachtów online.
Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam wszystkich słuchaczy w podcaście Władcy Wiatrów. Dzisiaj opowiemy Wam o delfinach, o ich życiu, o tym, jak je obserwować i trochę może jak im pomóc. Ale cóż, na początek, jak zwykle, chciałem Wam podziękować. Wam, naszym partnerom i sponsorom. Dzięki Wam rozwijamy się, dzięki Wam słyszycie nowe teksty, które też czasem korespondują, albo najczęściej korespondują właśnie z Waszymi pytaniami. Dlatego też, jeśli Wam się podcast podoba, ocencie go, ocencie każdy odsłuchany odcinek i subskrybujcie nas na platformie podcastowej, na tej, na której nas słuchacie. Chyba jesteśmy na wszystkich. Ocencie też, subskrybujcie i czekajcie na nowe odcinki na YouTubie. To właśnie dzięki takim prostym działaniom możemy awansować w rankingu, a dzięki temu właśnie trafimy do większej ilości żeglarzy i podróżników i bardzo nam na tym zależy. Dziękuję też wszystkim słuchaczom za wsparcie, wsparcie merytoryczne i też takie bardziej formalne. Dziękujemy też firmie Globe Sailor za partnerstwo i dodawanie nam wiatru w żagle. A teraz zaczynamy odcinek. Delfiny i pływanie z delfinami, obserwacja nich jest w pewien sposób magiczna. Są nawet instytuty, które zajmują się tym, by osoby z pewnymi niepełnosprawnościami, z pewnymi deficytami ruchowymi i psychoruchowymi przebywały i pływały wśród delfinów. Ich obecność jest terapeutyczna i to już jest bezsporne. To trochę jak w wypadku koni, gdy działania związane z hipoterapią w sposób niewerbalny, ale znaczący i opisywalny, powtarzalny wpływają na nasze zdrowie, samopoczucie, ale też na naszą kondycję psychoruchową. Tak też właśnie jest z delfinami. Ich obecność jest magiczna. Delfiny są wodnymi ssakami z rzędu waleni. Wyróżniamy ponad 46 gatunków tych pięknych, wspaniałych, trochę czarodziejskich zwierząt. Niektóre z nich bardzo się między sobą różnią. Jest nawet gatunek delfinów żyjących w akwenach słodkowodnych. Co ciekawe, także orka oceaniczna jest w gruncie rzeczy rodzajem delfina, a to największy chyba ssak wszystkich mórz i oceanów świata. To taki rodzaj lwa, który w zasadzie poza człowiekiem nie ma żadnego naturalnego wroga. Wśród najbardziej znanych i takich naczelnych gatunków wyróżniamy delfiny zwyczajne, delfiny długopyskie oraz butlonosy zwyczajne. I o tych ostatnich będziemy mówić dziś najczęściej, bo też one najczęściej występują właśnie na akwenie Morza Adriatyckiego, a szczególnie właśnie upodobały sobie wybrzeże Morza Adriatyckiego, związane z Chorwacją. Delfiny posiadają bardzo pływowy kształt. Można by przyjąć, że ich wygląd przypomina odrobinie torpedę. Mają bardzo charakterystyczną również w kształcie trójkąta płetwę grzbietową, lekko zawiniętą w stronę tyłu. Dziób bardzo charakterystyczny, bardzo łatwo rozbija również dość twardą i skupioną wodę. Pozwala im to osiągać tę prędkość nawet dochodzącą do 40 km na godzinę. Cóż, niestety wielu z nas wie o tym, że delfiny w naszym rodzimym Bałtyku spotykane są raczej sporadycznie. Nie żyją tu, czasami zaglądają i takie obserwacje udało nam się czasami zarejestrować przez instytuty oceanografii. W przeciwieństwie do Polski, w Chorwacji delfiny spotykane są naprawdę pospolicie, ale bardzo, bardzo często. Ale Chorwacja też nie zaprzestaje w rozwijaniu właśnie tego, byśmy te delfiny spotykali. Cóż, na początek muszę Wam powiedzieć jedno. Tak, jadąc na tydzień do Chorwacji, nawet prawdopodobnie do Grecji, gdzie jest trochę mniej, ale też są obecne, czy też do Włoch i wielu innych krajów basenu Morza Śródziemnego, z całą pewnością podczas tygodniowego rejsu zobaczycie delfiny. Będąc na lądzie jako podróżnicy możecie też wykupić sobie krótkie, z reguły kilkugodzinne wyprawy, by te delfiny zobaczyć. Delfiny są raczej zwierzętami terytorialnymi, żyją w małych stadach lub też rodzinach i najczęściej spotykamy w danym miejscu podobne delfiny, czyli prawdopodobnie nawet te same z tej samej rodziny. Tak, możemy je poznać, a one też mogą częściowo przyzwyczaić się do nas, do ludzi. Szczególnie jeżeli nie robimy nic, co by powodowało, że będą się nas bały. Nie będziemy ich płoszyć i straszyć. Ale są też ciekawostki, które powinniśmy wiedzieć. Czy wiecie, że w Chorwacji jest zabronione pływanie z delfinami i karmienie ich? Poza tym nie wolno podchodzić do nich, zbliżać się na odległość mniejszą niż 50 metrów. Czy to rozsądne? Tak, oczywiście. Moi drodzy, to są bardzo inteligentne zwierzęta. Niedawno naukowcy sklasyfikowali większość zwierząt, które podejrzewamy o bardzo rozwiniętą inteligencję, w kategorii mniej więcej 7-8 punktowej. Oczywiście najwyższą tą wartość w tej chwili na naszej planecie osiągają ludzie, ze względu na długi okres opiekowania się swoimi dziećmi, na cywilizację, którą stworzyliśmy. Ale wśród tej fauny, którą mamy wokół siebie, sklasyfikowano również inne zwierzęta. Wyobraźcie sobie, że naczelne małpy, które są w inteligencji, w gestykulacji, w zachowaniach werbalnych, niewerbalnych, czasem bardzo przypominające ludzi, osiągają na tej skali raptem 2,5 do 3 punktów, gdy ludzie osiągają 7-8. Natomiast delfiny osiągają na tej skali wartość prawie 4,5 i 5 punkta. Wpływa na to bardzo wiele rzeczy, chociażby to, że bardzo długo, ponad prawie rok i później jeszcze dłużej, delfiny opiekują się swoimi małymi, przekazując im całą wiedzę i dorobek swojego życia i życia swoich rodziców, którą to otrzymali od swoich rodziców. Tak właśnie tworzą się podstawy cywilizacji. Otóż delfiny butlonose przez prawie rok mają ciążę, najczęściej jest to 19 miesięcy. W tym czasie również partnerzy ich nie opuszczają. Często wśród rodziny, która już ma małe, możemy spotkać nawet na akwenie wodnym parę i kilka delfinów wokół nich o różnej wielkości. Tak. Poza tym, że samica ciążę nosi 19 miesięcy, to tak naprawdę jeszcze przez kilka lat młode nie opuszczają towarzystwa rodziców, ciągle się od nich ucząc. Najprawdopodobniej nawet gdy już będą miały nową partnerkę, to wtedy, nawet wtedy nie opuszczą jeszcze pobliżu rodziców, by dalej się od nich uczyć. Otóż taką ciążę samica będzie miała tylko raz na 2-3 lata, a same też delfiny butlonose żyją około 20, 21 do 20 paru lat. Zatem przez całe swoje życie będą miały raptem kilka, tylko kilka małych. Na akwenie Morza Adriatyckiego, szczególnie w wybrzeżu Chorwacji, delfiny w zasadzie nie mają żadnych naturalnych przeciwników. Zdarzają się na wodach zimnych Morza Adriatyckiego rekiny, jednak te wody są bardzo zasobne w żywność i takie ataki na delfiny zdarzają się naprawdę sporadycznie. Cóż, mogłyby nie mieć żadnych naturalnych wrogów, ale mają nas ludzi. Bardzo dużo delfinów ginie niestety i nie tak jak nam się wydaje z powodów żagli, czyli jachtów, z powodów motorówek. Giną po prostu w sieciach kutrów, które zaciągając włoki, czyli takie długie, ogromne sieci ciągnące się za kutrami przez kilka godzin, uniemożliwiają ucieczkę często właśnie delfinom. Otóż nikt nigdy na świecie nie złowił delfina, co wcale nie znaczy, że nie można zrobić mu krzywdy w wodzie. Najczęściej i praktycznie jedyny sposób na to, żeby to zrobić, to po prostu gdy dzieje się to po prostu, gdy delfin wpływa w sieć, która czasem rozpiętość swojego początku ma nawet na kilkaset metrów. Otóż delfin co kilka, kilkanaście minut najrzadziej musi zaczerpnąć powietrze. W nocy, gdy śpią, to dość charakterystyczna i taka ciekawa rzecz delfinów, śpią z jednym okiem otwartym. Co 30 sekund wynurzają się, by zaczerpnąć powietrza. I tak, jedno oko otwarte jest z tego powodu, że jedna półkula mózgowa nadal zatrzymuje percepcję i śledzą dookoła siebie zmiany w poszukiwaniu niebezpieczeństw. Tak, jak mówi się, że ktoś śpi z jednym okiem otwartym, to delfiny naprawdę tak śpią. Otóż to naprawdę wyjątkowe zwierzęta. Jesteśmy przekonani, że budują pewnego rodzaju cywilizację. Są już kraje na świecie, Takie jak chociażby India i Turcja, które w tej chwili, na dzień dzisiejszy, zmieniły swoją ustawę zasadniczą. To taka ustawa, która chroni życie i zdrowie wszystkich istot w danym kraju. W tej ustawie pojawiła się nowa definicja dotycząca właśnie delfinów. Są to istoty, które są persona non human, zatem istoty żywe, myślące, nie ludzie. W tych krajach zabicie delfina traktowane jest jako morderstwo. Niestety są też inne kraje, które mają mniej chlubną przeszłość. Nie będę ich wymieniał, łatwo się domyśleć, ale wyobraźcie sobie, że w tym samym czasie są kraje, które nadal odławiają delfiny po to, żeby robić z nich sushi. Istoty prawdopodobne posiadające cywilizację i z całą pewnością myślące, czujące, odczuwające ból, troskliwie opiekujące się swoimi dziećmi, a co najważniejsze, przekazujące im dorobek swojego życia. Otóż mają one swoje potrzeby, ale mają też plusy i minusy. Jednym z takich plusów i minusów musicie pamiętać jest przede wszystkim to, że delfiny są bardzo skutecznym myśliwym. Otóż tak, delfiny to drapieżnicy. Jak już wiecie, u wybrzeża Chorwacji absolutnie nie wolno karmić delfinów. Choć najczęściej jest to po prostu też bezskuteczne. Delfiny żywią się małymi rybami, kalmarami, małymi krewetkami, no i nie jedzą padliny, więc jeżeli wrzucimy martwą rybę do wody, nie musimy i nawet nie mamy co się spodziewać, że zainteresujemy tym delfiny. Nie powinniśmy nawet wchodzić do wody, gdy są w pobliżu, bo jesteśmy dla nich potencjalnie osobą, która może zrobić im krzywdę. Cóż, nikt nigdy nie zarejestrował tego, żeby delfiny zrobiły krzywdę ludziom. W internecie, ale po prostu w historii naszego świata jest mnóstwo sytuacji, w których delfiny i w ogóle waleniowate uratowały ludziom życie. To precedensy, bo tak naprawdę te dwa światy, nasz i ich, po prostu tylko stykają się na poziomie linii wody, którą my obserwujemy. Wewnątrz tej wody rozwija się po prostu życie. Tam żyją delfiny. Mają swoje rodziny, swoje dzieci, dbają o to, żeby regularnie jeść, odpoczywać i mieć miejsce wolne. Cóż, w Chorwacji zadbano o to, żeby rozwijać delfiny. Skoro jedna samica ma młode tylko raz na kilka lat, to jest to naprawdę coś wyjątkowego i unikatowego. Dlatego też korespondując z potrzebami delfinów, z tym jak są wyjątkowe, a tak prawdę mówiąc, jak też bardzo wspierają to, że setki, tysiące i setki tysięcy żeglarzy i podróżników chce właśnie zobaczyć. W Chorwacji powstał Instytut Błękitnego Świata, Instytut Plevi Svijet, który zajmuje się dbaniem i rozwijaniem właśnie fauny i flory Morza Adriatyckiego. Szczególną uwagę poświęcono delfinom, które są tutaj, występują obficie, jednak ich liczebność niestety maleje.
Wiatru w żagle nadaje Globe Sailor, czarter jachtów online.
Związane jest to z mnóstwem okoliczności, które temu towarzyszą. Wyobraźcie sobie, że nawet tak proste rzeczy, jak to, że w niedalekiej Czarnogórze właśnie mają miejsca bardzo głębokie wybuchy prowadzone przez chińskie firmy, które budują tam autostradę. Te wybuchy i uderzenia sejsmiczne potrafią na tysiące kilometrów zaburzyć echolokację delfinów, ale też ich zmysł pozwalający na to, żeby wykrywać na czas nadchodzących wrogów. To drobne rzeczy, ale na tysiące kilometrów wpływają na ich życie. Cóż, ekosystemy to nic nowego, że jest to skomplikowany system wielorakich czynników, które bardzo na siebie wpływają. Usunięcie lub zaburzenie któregokolwiek z nich zaburza całość takiego ekosystemu. I tak właśnie jest z delfinami. Nasza obecność na powierzchni wody naprawdę niewiele zmienia. Możemy je spłoszyć, ale osiągając kilkadziesiąt kilometrów na godzinę, prawie 40 i mogąc przebywać kilka minut pod wodą, bardzo łatwo mogą wyjść z zasięgu w ogóle naszego wzroku, także cieszmy się ich obecnością. To, że je widzimy, to znaczy, że tego chcą. Gdyby chciały, nie mielibyśmy szans, żeby je zobaczyć. Dlatego dbajmy o nie. Pamiętajmy, w Chorwacji jest absolutny zakaz zbliżania się na 50 metrów do delfinów. Nie wolno ich karmić, nie wolno wchodzić do wody, gdy pływają. No cóż, nie zobaczycie ich w wodzie. One po prostu odpłyną. Nim będziecie je widzieć, tak naprawdę już one będą zbyt daleko, byście je zobaczyli, nawet w tych wspaniałych wodach Morza Adriatyckiego. Ale zatem jak możemy im pomóc? Słuchajcie, po pierwsze obserwujmy je, bo to, że jesteśmy w Chorwacji, to, że zaglądamy do nich, że cieszymy się ich widokiem, bo to naprawdę wspaniałe uczucie, gdy je widzimy, powoduje też, że nawet taki Instytut Plewiswiet, Chorwacja i wiele innych krajów mają energię, a to zatem też idzie pieniądze, po to, żeby rozwijać ich populację, ale też szanujmy je. Otóż Instytut Plewiswiet pozwala nam na to, żebyśmy mogli nawet adoptować delfiny. Oczywiście tylko teoretycznie. Związane jest to z tym, że możemy wysyłać środki, nawet drobne, na konkretnego delfina, otrzymując oczywiście w zamian wspaniałe, urocze, cudowne informacje o tym, w jakim jest stanie, jak się czuje i tak naprawdę co dzięki tym naszym środkom zostało kupione. Fajne doświadczenie, bo ja osobiście nie przepadam za przekazywaniem środków na rzeczy, które nie są konkretne. Trochę boję się, że taka infrastruktura instytucji, która te środki pobiera, pochłonie znaczną ich większość. W tym wypadku środki w całości przekazywane są na określone zwierzę. To trochę tak, jakbym wysłał dla delfina paczkę jedzenia, którą on po prostu otworzy i dostanie. Fajne uczucie, takie wydaje mi się głębokie i prawdziwe. W tej chwili w Instytucie Plewiswiet, gdy to nagrywamy, do adopcji są 4 delfiny. Każde z nich ma trudną swoją historię. Możecie ją poznać na stronie tego instytutu, a link do tej strony będzie oczywiście w opisie tego podcastu. Ale co najważniejsze, moi drodzy, mówi się o tym, że dobrzy kapitanowie, dobrzy sternicy znajdą dla was delfiny. Ja czasem się uśmiecham i mówię o tym też załodze, Że gdy spotykamy delfiny, to właśnie dlatego, że do nich zadzwoniłem i poprosiłem, żeby do nas podpłynęły. Otóż tak, wiemy, że w niektórych regionach występują częściej niż w innych. To jest najczęściej miejsce, gdzie polują albo odpoczywają po tym, jak gdzie indziej polowały. Płynąc, oczywiście nie beztrosko, tylko ze szczególną uwagą w tych regionach, z ogromnym prawdopodobieństwem zobaczymy te delfiny. Co najciekawsze, im spokojniejsza woda, tym mamy na to większą szansę. Kilkudziesięciocentymetrowa płetwa, która wystaje z wody, widoczna jest tylko tak naprawdę przy spokojnej wodzie. Przy wodzie wzburzonej przecież one też tam są, ale my po pierwsze mamy inne zajęcia na wodzie, jak chociażby dbanie o bezpieczeństwo jednostki, a po drugie po prostu słabiej je widać na horyzoncie. Otóż, moi drodzy, Instytut Plevisviet wyszedł naprzeciw naszym oczekiwaniom. W Chorwacji powstała aplikacja, która nazywa się Marine Ranger i to aplikacja pozwalająca na to nie tylko, żeby poznać delfiny. Jest tam bardzo dużo interesujących informacji o nich, takich naprawdę ciekawostek, zdjęć, które pozwalają na to, żeby rozpoznać na przykład delfiny po rodzaju płetwy i samego grzbietu oraz pyska tego zwierzęcia, ale też aplikacja, która pozwala nam na zgłoszenie tych zwierząt, które zostały dziś, wczoraj albo przedwczoraj zaobserwowane. Możemy do takiej wiadomości również dołączyć zdjęcie. Aplikacja jest prosta, darmowa, nie wymaga na żadnych opłat, nazywa się, przypominam, Marine Ranger. Jest do pobrania z każdej dostępnej strony, typu strona z aplikacji mobilnej na Androidzie to chyba Play, podobna strona sklepu z aplikacjami jest też w innych systemach operacyjnych telefonów komórkowych. Cóż, instalując taką aplikację i jadąc do Chorwacji, macie pewność jedną. Po pierwsze, prawie w czasie naturalnym, szczególnie gdy jesteście online, widzicie, gdzie delfiny zostały właśnie zaobserwowane. Po drugie, oczywiście Instytut za pomocą dobrych, ciekawych i wyraźnych zdjęć jest w stanie rozpoznać delfiny. Otóż płetwa grzbietowa i okolice grzbietu są bardzo charakterystyczne dla delfinów i naprawdę w danym miejscu pewnie będą to dokładnie te delfiny, które zostały rozpoznane. Zatem mogą naukowcy za naszą pomocą i przyjemnością też poniekąd obserwować te delfiny w sposób bardzo naturalny, nieinwazyjny i jednocześnie dając nam z tego ogromną przyjemność. Cóż płynie z tej aplikacji dla nas? Otóż bardzo łatwo możemy za jej pomocą lokalizować, gdzie właśnie w tym momencie są delfiny, gdzie możemy je zobaczyć. Cóż, czasami kapitanowie wiedzą, sternicy, że w danym miejscu te delfiny występują częściej niż gdzie indziej. Czasami na horyzoncie obserwujemy, gdzie też zaczynają jachty albo motorówki pływać w kółko. No z tego nie robią to przez przypadek, bo taką mają ochotę, tylko właśnie obserwują delfiny. Dlatego też zamiast robić takie rzeczy, które są raczej narażone na to, że będą nieskuteczne, wystarczy ściągnąć aplikację, pomagać Instytutowi Plevisviet w badaniu i obserwacji tych delfinów, a jednocześnie posiadać wiedzę, gdzie te delfiny są właśnie teraz, dziś lub gdzie były wczoraj. Wspaniała rzecz, wspaniałe doświadczenie, pomagamy i mamy z tego przyjemność. Cóż, ja osobiście naprawdę Was z serca namawiam do adopcji delfinów. To nasza drobna praca, zaangażowanie, atencja powoduje, że wody takie jak wody chorwackie nadal są tak piękne, wspaniałe i przyciągają tak wielu turystów. Otóż naprawdę wycieczki na morze po to, żeby zobaczyć delfiny w Chorwacji, są masowe.
Z reguły jednak nieinwazyjne. Te osoby, które je prowadzą, wiedzą to samo, co teraz wiedzą nasi słuchacze. To wspaniałe, cudowne, inteligentne, prawdopodobnie posiadające podstawy cywilizacji zwierzęta, które lubią ludzi. Gdyby nas nie lubiły, my byśmy ich nie widzieli. Ale też się trochę nas boją i nie prowokujmy tego strachu, bo następni ich nie zobaczą. Bądźmy wyrozumiali, obserwujmy je i cieszmy się nimi. Otóż Instytut Plewiswiet pozwala nam na wpłatę dowolnej właściwie sumy na to, żeby rozwijać te zwierzęta. Ale to nie tylko jeden jedyny instytut, który rozwija w ogóle zwierzęta morskie. Przypominam, że w Polsce Fokarium zlokalizowane na Helu ma bardzo podobne narzędzie pozwalające na adopcję zwierząt i na drobne wpłaty. Zatem zamiast przebywając nad wodami słodkimi i karmiąc chlebem na przykład i karmiąc kaczki czy łabędzie, co specjalnie im nie służy, no może też bardzo nie jest dla nich kolizyjne, ale na pewno można byłoby zrobić coś mądrego. Po prostu wejdźmy wtedy, gdy mamy ochotę coś zrobić dobrego, na jedną z takich stron, zdajmy się na specjalistów i pomóżmy komuś naprawdę celowo, po to, żeby to było mądre, zorganizowane i żeby naprawdę pomagało, nie dało nam tylko odpust naszemu sumieniu. Otóż, tak jak często wspominam, my jako podróżnicy, rodzina pod żaglami i władcy wiatrów, często wykonujemy właśnie tego typu działania i robimy to systematycznie. Raz, czasem dwa razy w miesiącu spotkamy się przed komputerem, wchodząc na różne portale typu Zrzutka, typu właśnie Plewiswiet, Instytut czy inne instytuty i przekazujemy drobne środki właśnie na te instytuty. Cóż, moi drodzy, ludzi na świecie jest w tej chwili 7 miliardów. Niech każdy z nas przekaże kilka groszy. Myślę, że przelew mógłby być droższy wtedy przy takiej małej wartości, którą byśmy przekazywali. Niech to będzie zatem kilka złotych. A naprawdę wiele istot na Ziemi będziemy oglądać jeszcze następnymi latami i pokoleniami. Delfiny niestety zmniejszają swoją populację. Nie trzeba się nad tym długo zastanawiać, skoro dowolny kuter kilka minut może zabić delfina, a nowy delfin, czyli nowe dziecko dla danej pary będzie czasem nawet rzadziej niż raz na 2 lata, to prawdopodobieństwo utraty populacji jest ogromne. Już nie wspomnę o tym, że są tak straszne kraje na świecie, które jedzą nadal mięso delfinów. To się zdarza, ale jak to się mówi na morzu, moi drodzy, nie zmieniajmy świata od kogoś, zmieniajmy świat od siebie. Zatem zapraszam Was serdecznie na wody Morza Adriatyckiego, do Chorwacji, Grecji i krajów okalających to morze. Upodobały sobie jej delfiny właśnie dlatego, że jest piękne, przejrzyste i oczywiście czyste. Dlatego też, że szanujemy tam delfiny i nie robimy krzywdy. Chorwacja wprowadziła bardzo rygorystyczne prawa zabraniające wewnątrz atoli wysp łowienia sieciami pozwalającymi na to, żeby zrobić krzywdę delfinom. Zatem mają tam tu, bo przecież ja nagrywam dla Państwa podcast właśnie z Chorwacji, mają tu oazę, w której prawie nikt nie może zrobić jej krzywdy. Sporadycznie zdarzające się na otwartych wodach rekiny dla delfinów nie są przeszkodą. Tak, delfiny jako grupa są w stanie naprawdę bardzo dobrze obronić się przed naturalnym wrogiem. To tylko kuty są dla nich Czymś, do czego nie zostały przygotowane i mają problem z tym, żeby na czas rozpoznać to zagrożenie. A też inne, które są w stanie na przykład obronić delfiny, bo tak, delfiny wzajemnie się bronią w ramach grupy i rodziny, ale też inne delfiny, gdy widzą, że delfin zaplątał się w sieci, nie mogą mu po prostu pomóc. I to jest, cóż, nie jest łatwo pomagać delfinom, <laughs> ale jest to możliwe. Ale wokół nas są też inne zwierzęta, inne istoty, ale też ludzie, którym trzeba pomóc. Pamiętajcie, jak to często mówimy, zmieniamy, my szczególnie żeglarze i podróżnicy, świat od siebie. Zamiast komentować czasami w sumie bez potrzeby i bez rezultatu działania innych, róbmy tak, byśmy my swoimi działaniami byli osobami godnymi naśladowania. I tym właśnie miłym akcentem dziś kończę dla Was ten podcast. Podcast o wyjątkowych, wspaniałych zwierzętach. Podsumowując, moi drodzy, tak, w Chorwacji są setki delfinów. Tylko przy jednej z wysp, gdzie właśnie jest główna siedziba Instytutu Pomocy Delfinom w Chorwacji, Luosid, jest ich od 120 do 180. W ogóle jest ich kilkaset, a w niektórych miejscach spotykamy je regularnie i prawie zawsze, gdy tam podpłyniemy. Najczęściej w Chorwacji spotkamy butlonose i to zwierzęta żyjące kilkadziesiąt lat, od 21 do 25, mające młode raz na 2-3 lata i cieszące się wspaniałą opinią. Przebywanie z delfinami, ich obserwacja, dźwięki, ultradźwięki, które wydają, są terapeutyczne i nie jest to przenośne. To naprawdę są działania i obecność terapeutyczna potwierdzona naukowo. A dziś już z Państwem się żegnam. Zapraszam do najbliższego podcastu. Przesyłajcie nam swoje opinie, ale też pytania. Być może właśnie będą źródłem następnego podcastu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, bardzo Was proszę, ocencie ten odcinek, subskrybujcie nas na platformie podcastowej oraz na YouTubie, gdzie podcasty ukazują się z pewnym opóźnieniem, ale musimy je tam uzbroić w wideo, którego nie ma w podcaście. Cóż, dziękujemy, że słuchacie też nas na YouTubie. Choć jest to podcast, to staramy się, żeby to wideo coraz bardziej się rozwijało i było też przyciągające wzrok. Dziękuję też wszystkim słuchaczom i partnerom za wsparcie, szczególnie firmie Globe Sailors, która wspiera nas i dodaje nam wiatru w żagle. Do usłyszenia, ahoj podróżnicy i żeglarze.